Pierwszy raz je widzę, żabie uszka. Możesz sobie brać, ile chcesz.
W takim lokalu, gdzie płacimy jedną cenę i możemy przez trzy godziny jeść ile chcemy i co chcemy. Do tego mamy drinki, także jest ok. Możemy, mamy duży wybór, duże pole do popisu.
Są krewetki?
Co?
Są krewetki?
Tak,
Ja zaczynam od zupki. Zawsze ją lubię. I stawiamy najpierw na sushi.
Wiesz, jak się trzyma? Tak. I tak.
Ty też wybrałeś jakieś sushi. Pokaż mi tam, co tam masz.
Sushi z łososiem. Chyba.
Z ogonkami łososia chyba, albo z jakiegoś czegoś tam. I?
Takie coś. I tutaj też rybka.
A, no i pokaż, jak będziesz jadł. Tu mamy wszystkie sosy.
Nie wiem, pałeczkami nigdy nie jadłem. To zawsze jakieś wyzwanie, ale tak jak patrzyłem, to to jakoś tak się trzyma.
O, nawet ci się udaje.
Mhm.
I ci nie wypada nawet z buzi.
No.
<laughs> Ale już w międzyczasie zam- złożyłeś sobie jedzonko na e, patelnię.
Tak. Moi drodzy, jesteśmy w takim lokalu, gdzie płacimy jedną cenę i możemy przez trzy godziny jeść ile chcemy i co chcemy.
Świeże.
Do tego mamy drinki, także jest ok. Możemy, mamy duży wybór, duże pole do popisu. Żołądki są puste, także <laughs> miejsce jest zrobione na degustację.
Zobacz. To na początku tak zawsze dużo mówimy, że będziemy tak dużo jeść, a później...
Tak. A później jest różnie.
Ale plus jest taki, że płacisz tą jedną kwotę i nawet jak ci coś nie będzie smakować, to możesz sobie wziąć coś innego. Jak idziesz do typowej restauracji, jak zamówisz jedno danie i ci nie będzie smakowało, no to albo je zjadasz, albo zamawiasz drugie, za które musisz kolejne pieniądze zapłacić. Dlatego ja lubię tutaj przychodzić do tej, do tej restauracji.
Cóż, widzisz, zgubiłem i nie chcę.
Widzisz, ale dobrze miałeś. Ja teraz zabieram się za sushi z łososiem. Odstawimy tą miseczkę tutaj. Ja pałeczkami nawet nie będę próbowała, bo ja nie umiem po prostu.
Nie, do pałeczek to trzeba mieć zwinne palce.
Wzięłam pałeczki, ale najpierw muszę się nauczyć nimi jeść.
To nie tą stroną, ej.
Nie tą, a którą? Tą?
Pewnie tą drugą.
Tą cienką.
Mhm. O, widzisz?
Wybieram widelec.
Patrz, mi wyszło.
No czasami ci wyjdzie, a czasami ci spadnie, więc ja po prostu wybieram tradycyjny widelec.
Ale są też pałeczki dla dzieci u góry z taką rękawicą gumową, że się same automatycznie dociskają.
O, no tak, tak, no ale... Mm, sushi bardzo dobre. Świeżutka. <clears throat> No, wybór był bardzo dobry.
Sos na razie soja. Zobaczymy później, co tutaj jest za trawa jakaś. Imbir. Niby wasabi, ale słabo ostre.
Nie, to chrzanowe, to wszystko podróby, to nie jest wasabi.
Coś chrzanowego, no właśnie.
Ja sobie wziąłem krewetki, ale te krewetki na bieżąco grillowali. Ja dałem je surowe z sosem czosnkowym i z chili sosem. I to na bieżąco zgrillowali krewetki i tutaj mam kalmary. Zobaczmy, jak to smakuje. Mało ostre.
No, dla ciebie wszystko jest mało ostre, ale mogą być.
Mogą być, tak. Świeżo zrobione, świeżo grillowane. Nie są wysuszone, są soczyste, są ok.
Super. To ja zaraz biegnę też po krewetki. Dokończę swoją zupę. Podoba mi się tutaj, że tu są bardzo małe naczynia. Możesz sobie brać ile chcesz, ale jeżeli ci nie smakuje, możesz odstawić i to jest fajne. Jest jeszcze, kochani, taka zasada w większości tych lokali, że jeżeli zostawiasz na talerzu więcej niż połowę porcji, to musisz dopłacić.
Mhm.
Dopłacić kwotę, dlatego że nie zjadłeś i to trzeba wyrzucić. Więc gdy będziecie korzystać z takich restauracji, miejcie na uwadze to, że, że takie zasady panują w niektórych punktach. Idziemy teraz sobie zamówić coś bezpośrednio z grilla. Mamy różnego rodzaju ryby. Idziemy na mięsko. Jakaś wołowinka, kurczak.
Nawet żabie udka są.
Żabie udka.
Mhm.
Zobaczcie, kochani. Pierwszy raz je widzę. Żabie udka. Pokaż, weź tym łopatką. O ja. U, u.
Ja jestem zwolennikiem krewetek. Spróbujemy teraz z innym sosem. O. I weźmiemy ośmiorniczki. Nie, ośmiorniczki są zamrożone mocno.
Kalmara.
Weźmiemy kalmara.
A może chcesz jeszcze raczka?
Nie chcę raka.
Możecie w takich restauracjach właśnie popróbować wszystkiego.
Wezmę sobie tej rybkę.
A co to jest za rybka?
No, dobre pytanie, nie ma nazwy.
Nie ma nazwy, nie wiadomo, ale trzeba sprawdzić. To są takie pierożki typowo w tych koszach specjalnych. Z mięskiem to akurat jest. No zobaczymy, jak smakuje.
<clears throat> A ja mam kurczaka w soi i pepperoni.
Już końcówkę masz kurczaka. Mój pierożek dobry.
Znaczy trochę wziąłem. Trochę wziąłem, ale to jest taka akurat zjadliwe.
Mm.
Sos sojowo z pepperoni.
<clears throat> Gdy będziecie, spróbujcie sobie tych pierożków, bo one są zawinięte w jakąś ciasto kapuściane chyba, bo czuję kapustę. Albo w środku może. Mm, dobra. Dla tych, co oszczędzają właśnie tłuszcz, żeby co liczą kalorie, tego bym już nie polecała, bo tu widzę, że jest wszystko ciasto w tłuszczu i być może, że to jest w środku dobre, ale no niestety.
To liczą kalorie.
To jest rybka w cieście, nawet dobra. No i ja, co uwielbiam, to uwielbiam te kalmary.
No kalmary, tak.
No wiem, że tu mają, ociekają tłuszczem, nie przy, niektóre, ale ja je lubię. I tych parę kalorii trudno. Jem.
Tu mamy kaczkę.
Ente. Mm.
Tu mamy wieprzowinę w jakimś sosie sojowym z pieczarkami. Tu mamy kalafiora. Pieczarki w sosie sojowym. Na ostro. Z pepperoni. Kurczaka, wątróbka z kurczaka, tak, ale jakaś taka rozgotowana.
Wątróbka. Już za długo, za długo tu jest.
Tu mamy znowu kurczaczka z warzywami.
Tu mamy krewetki. Były krewetki.
Były? Pewnie zaraz dołożą, ale je trzeba obierać ze skóry, więc...
Tak, tak. A tu mamy rybę.
O, jaka ryba?
Steinbut. Nie wiem, co to jest.
Turbot, turbot jakiś. Też dania gotowe właśnie gdzieś tam.
Tu mamy ryż.
O, ryż z warzywami jakimiś.
Tu mamy te, jak to się nazywa?
Szereg.
To sztuczny taki. Tu mamy kurczaka w panierce.
Niby krewetki. Nie polecamy akurat tego.
Mini rolle. Ale to nie wiem, co to są za mini rolle.
Takie pierożki
Jakieś, jakieś pierożki, tak. Tu mamy te gruszki w sezamie.
na słodko. O, i o te pierożki mi chodziło, te w tych pojemnikach pokaż.
Tu?
Mhm.
Mhm.
A pokaż jeszcze ten drugi z tyłu. Czy tam też jest coś? O, tu są inne. Tu są dwa rodzaje.
Tak.
Tam puste. O, tu też są inne. Każdy pierożek jest inny. Ale zaraz sobie nałożę, zobaczę.
A tu już nie ma pierożków.
No, przyszło moje jedzonko, które sobie skompletowałam. Zobaczcie, muszelki, ślimaczki, raczki. Będziemy dzisiaj próbować.
A żabie udka też wzięłaś?
Ża- no, zapomniałam o żabich łódkach.
Taka odważna nie byłaś?
Ale to może ty weźmiesz następnym razem żabie łódko. Ja sobie z warzywami oczywiście pieczarki, cukinia, bo to uwielbiam. Do tego wzięłam sos y, czosnkowy i jakiś tam curry z pomidorami. I zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ja wychodzę z tego założenia, że trzeba próbować jedzenie różnych, różnego rodzaju kuchni. Już? <clears throat> To chciałam właśnie głównie Wam pokazać. To są piękne muszle, takie ślimakowe. Wiem, że nie każdy to lubi. Ja lubię próbować, testować. Mm, bardzo dobra. Mm. Na pewno sobie jeszcze wezmę kilka, bo naprawdę bardzo dobra jest. Za tego raka to nawet nie wiem, jak się zabrać. Nie wiem, gdzie to jest mięso.
Kombinuj. Pancerz, pancerz musisz zdjąć.
Pewnie tutaj w środku.
Ogon. Ogon.
Ślimaczek, nie mu...
To nie jest, to jest ostryga.
To jest y, ostryga, muszelka. Ja patrzę na muszelki, już widzę. Ostryga. Mm. Ostrygę już jadłam. I więcej nie wezmę. Ślimaczek, nie mu...
To nie jest, to jest ostryga.
To jest y, ostryga, muszelka. Ja patrzę na muszelki, już widzę. Ostryga.
Ostrygi już jadłam i więcej nie wezmę. Krewetki uwielbiam, więc na pewno będą mi smakowały. Mm? Jak dla mnie dobrałam sobie sosy. Dobre jest.
Okej.
Teraz popróbujemy pierożki. To z różnym, różne rodzaje, jakieś z oczami. Zaraz zobaczymy, jak to smakuje. Tego już jedliśmy. Teraz spróbujemy. To ciasto jest takie ryżowe chyba. Smakujemy, jak to smakuje. Mm, bardzo dobre. To jest bardzo dobre. Mięso jest z kurczaka, tak na słodko. Zobaczymy to. Co tu jest w środku. Mm. Taka bułeczka coś na parze zrobiona. Ciekawie, ciekawie. No, polecam. Te pierogi polecam. Są takie inne niż my jesteśmy Polacy przyzwyczajeni. Naprawdę bardzo dobre. O, przybyła herbatka miętowa, więc trzeba teraz troszeczkę przepłukać żołądek i jelitka. Przyszliśmy na inne miejsce.
Mamy lamb kotlet. Ja sobie wezmę takiego lamb kotleta. Sprawdzimy. Jeden, ze dwa wezmę. O. Tamten za tłusty. A tutaj mamy...
Rum, rumsztek. Masz wołowiny, tak?
Tak, tak. Chęcie to nie za bardzo. Kurczaka nie będziemy jeść. A tu jest... A, tutaj wieprzowinka to nie chcę.
Żebyś za dużo nie wybrałeś.
Nie, nie, tego nie. Ale te pieczarki jeszcze sobie wezmę. O. Dotarł lamb kotlet. Zobaczcie, jak jest ładnie zgrillowany. No, taki jest na wpół. Jest ok.
No, coś czuję, że będziesz zadowolony.
No. To jest dobre.
Co tam jeszcze masz?
Tu mam jeszcze wołowinkę.
Wołowinka. Widać, że jest też zgrillowana trochę za bardzo.
No i zobaczcie, <clears throat> za dwadzieścia pięć euro, czyli powiedzmy po, około stówy, tak?
A jest dobra. Mhm.
Stuwa z groszami albo stuwa. Jesz trzy godziny, co chcesz, ile chcesz i, na, i naprawdę od koloru do wyboru. Czy osoba, która jest wegetarianinem, się naje? Chociaż nie, dla wegetarianów to tutaj jest mało.
Mało. To jest tylko dla mięsożernych.
No. Tak, to jest tak. Gdybyśmy mieli wyodrębnić,
Albo rybożernych, tak.
to jest tak, rybożerny i węglowodany.
Ale ci, co ryby jedzą tylko, to jak najbardziej.
Dla wegetarian jest mało do wyboru. Są warzywa, są, e, różnego rodzaju sałaty, ale samemu trzeba sobie sałatkę skompletować i nie ma tu ani tofu, ani tych, y, rzeczy, które
Nie, z tofu widziałem.
tofu widziałeś, tak?
Tak, grillowane tofu jest tam, tak.
A, ale do ugrillowania czy do...
Zgrillowane, tylko w jakim sosie nie wiem, bo tofu jest bez smaku samo w sobie, nie?
No tak, tak, bo to trzeba sobie sosy dać, no, no.
Dopiero marynata daje smak.
Ja w każdym bądź razie już jestem pełna i nie wiem, czy dam jeszcze radę wcisnąć ciasto.
Nie, bo się w sukienkę nie wciśniesz jutro.
No właśnie. No już przestań obgryzywać te kości.
A to jest najlepsze.
<laughs> Tylko nie cmokaj. Tam dobrze.
Jak baran barana je, to jest fajny film.
A teraz mamy same witaminki. Kawałek ciasta i kawałek kiwi.
Ale z drugiej strony masz jeszcze coś.
To jest ten, jak to się nazywa?
Ananas?
Nie, to nie jest ananas, mango.
Czy mango?
Mango, także same witaminki na koniec.
Szczerze mówiąc, dzisiaj wybór ciast był niewielki, ale pewnie dlatego, że też bardzo mało ludzi jest. My ten czas dzielimy przed pandemią i po pandemii,
Tak, czas przed pandemią już chyba raczej nie wróci.
bo jeszcze trzy lata temu nie weszłoby się tak z ulicy bez rezerwacji, natomiast dzisiaj widać, wszyscy dostali w kość.
Bez rezerwacji nie.
No ale okej, jest ciasto?
Ten sam kucharz.
Nie, bo to na pewno kupione i z mrożonki. To nie jest ciasto domowe, to, to jest, to jest pewne.
Nie, na pewno nie.
No ale raz nie zawsze. Mam go zamiast ciasta i melonik, ale naprawdę jest świetny, bo jest dojrzałe i smaczne. Mniam, mniam.
Zobaczcie, co mi tu wywróżyło. No ja powiem wam, że jestem najedzony, ale niespełniony.
Nie wytr- <clears throat> nie wytrzymaliśmy trzech godzin. Zobaczmy naszą czarodziejską wróżbę.
Uuu, duże pieniądze mnie czekają, tak tu napisali.
No i będziesz, będziesz czekał na te duże pieniądze długo.
Naprawdę. Czekam na duże pieniądze. <laughs>
<laughs> Czekasz i czekasz.